Usiądźcie sobie wygodnie. Po długiej przerwie, ponad prawie dwudziestu kilku dni, wracam do kazań do Matki Bożej. Ona nam przygotowuje króla. Mieliśmy rekolekcje adwentowe. Ostatnie kazanie było, moi drodzy, czternastego grudnia. Teraz przez dłuższy czas będę szedł za Matką Bożą, a później z królem. Przypominam, mamy rok szczególnej łaski, rok króla. Jeśli król nie przyjdzie, nie uporządkuje tej rzeczywistości, dzieci po nas. Bierzemy udział w jednej wielkiej komedii, w której się znajdujemy. Rząd woła, że prąd za darmo, a moi drodzy, pracownikom podniesiono, znaczy zakładom pracy prywatnym podniesiono prąd w tym roku razy cztery lub sześć, w zależności jak dzieci. To wszystko nam piszczy. Pan Jezus przestrzegł nas w orędziach, elektronika was zniszczy. W tej chwili roboty wypychają masowo ludzi pracy. Dzieci, inwazja robotów na niespotykaną skalę. Polska nam się wali. Chińczyki zalewają nas swoim towarem, ceny niskie. Dochodzi już do absurdu, że taki jest tupet w, tym, w tej szopce polskiej, że ktoś pisze, że w Pipkowie jego firma produkuje dany towar, a to wszystko przychodzi dzieci z Chin. Chińczyki na wszystko idą. Niemiec ucieka z Polski, przerzuca część, moi drodzy, kapitału w tej chwili do Turcji. Tam dniówka, znaczy miesięczna praca tysiąc sześćset złotych średnio. tysiąc sześćset. Więc padają zakłady jedne pod drugim. Kiedy wam mówiłem, przyglądnijcie się, bo mówi się w Polsce, że eksport, eksport rośnie. Ale gdzie nasz towar idzie? Do Niemiec. A jak Niemcy zmieniają rynek zbytu, czy produkcji, czy mają kryzys, no to kto pierwszy ma kryzys? Rzeczpospolita. Dwa, dwa dni czy trzy dni temu pan prezydent wysłał list do rządu i, moi drodzy, do rządu polskiego, aby zagwarantował premierowi Izraela Netanyahu Wjazd do Polski, bezpieczeństwo. Jest ścigany przez Trybunał Międzynarodowy jako morderca. Nie wypowiadam, tylko mówię, jak, jakbyś ty się gdzieś ruszył, to ja cię zamkną i ci oddadzą. Przez trzy dni lewica wrzeszczała, prawica na pana prezydenta, co za głupi prezydent i tak dalej. Dzieci, dziś pan Tusk mówi, podaje komunikat, pan Tusk podaje komunikat. Po konsultacjach z Ministerstwem Sprawiedliwości i Spraw Zagranicznych rząd polski gwarantuje bezpieczeństwo Netanyahu i wszystkim przedstawicielom rządu Izraela, którzy przybędą na osiemdziesiątą rocznicę mordów Auschwitz, wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Dzieci, wiecie, w jakiej szopce bierzecie udział? Wy sobie nie zdajecie sprawy. Nie dokończyłem wam mówić tych i innych rzeczy w cyklu kazań Agenda dwa tysiące trzydzieści. Zapamiętajcie sobie. Bogu dziękujcie, póki chodzicie. Jak się przewrócicie, nie liczcie na żadną pomoc państwa. Jeśli chcecie mówić, że Polską, Polską rządzą Polacy, to się grubo mylicie. Biedny narodzie, nie tylko polski, słowacki, ukraiński, wszystkie biedne narody włoskie, francuskie. Wy nie wiecie, jakim jesteście narzędziem tego systemu, o którym wam ongiś mówiłem. Tyle mojego wprowadzenia, dlatego wołam: królu, przyjdź, zrób porządek. Albo wyczesaj wszystko. Znacie mnie. Nie ma na ziemi nikogo bardziej tak za karą. Czyli gwiazdy spadają, ziemia pęka, rozumiecie? Nikt tak nie jest za karą. Przy mojej świadomości i wiedzy to jest, to jest najlepsze rozwiązanie, żeby nas uwolnić od kwadratowego obrazu, od polityków, od dziś wszystkiego. Wszystko czeszczy. Chcą zabrać z polskich rąk wszelką formę przedsiębiorczości. Ludzie, grozi nam katastrofa. Zrobią klatkę, to co zaplanowali na rok dwa tysiące trzydziesty. Dostaniecie jeść, dadzą wam pieniądze na potrzeby wasze, nawet za granicę wyjdziecie, ale będziecie mieli strefy. Dzielnicy nie opuszczać, mieszkania nie opuszczać.
Panie Jezu, przyjdź. Druga opcja, że się znajdzie tylu chętnych, co pójdzie na drogę nawrócenia. Zakon czasów ostatecznych, narodowa droga pokuty. Dzieci, jest w tej chwili, no nie będę się przesadzał, około dwóch tysięcy Polaków, którzy posłuchały, posłuchali mego wezwania. Czy to wystarczy? Półtora roka temu wystarczyło ta pokuta i plus wtedy jeszcze był pół roku poniedziałkowy post o chlebie, że nas nie wciągnięto w wojnę na Ukrainie. A to było tam za, to było parę kroków od dzieci wojny na Ukrainie. Bawią się nami do kwadratu. Wyrżnięto rody Potockich, Czartoryskich, Wiśniowieckich, Radziwiłłów. Na to miejsce pojawiły się zabawki, nie rody. PiS, P O, Lewica, P S L. To są wszystko zabawki w tej wielkiej dzieci komedii. Wyśmiano średniowiecze, błogosławiony czas dla świata. Prowadzono wszystko to samo razy wielokrotnie. Mieliśmy dziesięcinę w średniowieczu, teraz płacimy od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent z naszych dochodów na różne jakie podatki. Zagwarantowano nam leczenie. Spróbuj nie mieć na starość swoich pieniędzy, to zobaczysz, jak się leczysz. Panie Jezu, błagam, już się nie zastanawiaj. Przyjdź dyrdokiem i ratuj swoje królestwo. Dziś się modliłem, siedziałem na sofie, rozmawiałem z kimś, patrzę na nasz obraz na suficie. Królowa Polski w niebo wzięta, rok sześćset ósmy. Wtedy granicy Polski nie było na Bugu. Wtedy Smoleńsk, Kursk, Poddoniec to było wszystko polskie. Czyli Matka Boża jest królową Białorusi, Matka Boża Królowa Polski. Jest królową dzieci Litwy, jest królową Ukrainy. Matka Boża królową Polski jest królową Estonii.
i Łotwy. Te wszystkie ziemie kiedyś były w Królestwie Polskim, a Matka Boża wtedy się nazwała Królową Polski w niebo wziętą. Wzięła w obronę tę całą przestrzeń. Tak jak wam kiedyś, ja wam to przepowiedziałem, że oni stworzą kolejną wojnę na ziemiach słowiańskich. I ci Bogu dzięki, że nie na polskiej, rozumiecie? Ale Ukraina to też nasza dusza. Przypominam, Ukraina to też nasza dusza. sześćset lat należała od królowej Jadwigi. Myśmy tego nie wzięli. Część Ruś Halicka to było wiano andegaweńskie. Ludwik dał córce, ona to zabrała siłą, nawet wbrew ojcu. Dał to, posłała wojska polskie, a później tamte ziemię dostaliśmy w spadku od Litwy. Myśmy tam nic nie grabili, kapujecie? Myśmy tam nic nie grabili. Czyli jak przyjdzie Jezus Chrystus, Król Polski, to go błagam, by bronił Polskę, Łotwę, Estonię, Litwę, Białoruś i Ukrainę. Dzieci, to jest Rzeczpospolita, rozumiecie? Te wszystkie ziemie i jej mieszkańców są nam duchowo bliscy i krewni. Nie patrzymy na ilość krwi, na mordy, zostawiamy to. Bo oni za wszelką cenę dalej chcą ściągnąć Polskę w tą wielką wojnę. No niech tylko by Amerykanie opuścili teraz Polskę. Dzieci, bijemy się o wielką sprawę. W naszych orędziach jest napisane, pani Agusia poza mną na początku, bo po cudzysłowie nie dowierzała, że list do Filadelfian dotyczy Polski, pytała się świętego Jana Ewangelistę, czy ksiądz Piotr ma rację. Jan Ewangelista powiedział, list do Filadelfian dotyczy narodów słowiańskich.
Gdzie centrum tych narodów jest, dzieci, Polska. Kiedy wam wygłoszę, moi drodzy, kazania o Sarmacji, o Wielkiej Lechii. Badania genetyczne na żywych członkach pokazują, Lechitów najwięcej jest na ziemi polskiej. Są na Ukrainie, na Białorusi, w Rosji, na Słowacji. Lechitów czystej krwi słowiańskiej, dzieci, jest najwięcej w Polsce. Polska jest centrum tego listu do Filadelfian. Dlatego to, co wam przedstawiłem na początku, to jest taka szopka betlejemska, obecna Polska. Grają wam, mówią. Dzieci, to jest wszystko prowadzi do jednej wielkiej ruiny. Mają tylko jeden problem. Kiedy zacząć oficjalną eksterminację? Może na jubileusz osiemdziesięciolecia wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, Oświęcimia wymyślą jakiś obóz koncentracyjny dla ludzkości, abyście szybciej zmiatali z tej ziemi. Idziemy za Matką Bożą, bo nagromadziło się różnych moich myśli na ten czas. Zacznę wam, żebyście wiedzieli, jak jest potrzebny pilny król Polsce. Jak potrzebuje chętnych do narodowej pokuty. Jak potrzebuje chętnych do zakonu czasów ostatecznych. Ludzie, budźcie się. Jak się obudzicie, nawet nocnika nie będziecie mieli przed sobą. Bo się mówiło w Polsce, że się obudzisz z ręką w nocniku. Dużo gorzej, dzieci. Dużo gorzej. Nie będzie nocnika i nie będzie rąk u ciebie. To jest, dzieci, przerażające. Dlatego radzę wszystkim, moi drodzy, czytać raz w miesiącu rozważania Matki Bożej do narodu polskiego, różańcowe, co wam wydałem w takiej oto broszurce, i Droga Krzyżowa dzieci do narodu polskiego. Przerażające są tam przestrogi, uwagi Matki Bożej.
Bijcie się o Eucharystię. Jeśli ustanie Eucharystia, istnienie świata jest bezcelowe. Jeśli szatan, to co Bóg powiedział w naszych orędziach, chce zniszczyć ludzkość, nie że zniszczyć, wytępić człowieka. I dwa, zniszczyć świat stworzony, czyli materię żywą, zwierzęta, trawy, lasy, to co macie. A jeśli przeżyjecie, pamiętajcie o jednym kierunku, do Grzechyni wróć, bo musimy wybudować wtedy pomnik ocalenia. Gromadzę dzieci kamienie, wozimy, nie będzie cementu, wykonamy to na glinie, nie ma problemu, dzieci, to żadnych problemów. Albo wybudujemy w innej technice, niczego się nie bójcie. Wzrosło we mnie ciśnienie. Królu, przyjdź, porządkuj po twojemu lub tnij waść i wstydu oszczędź. Wyrżnąć tą cywilizację. Ona już nie ma prawa bycia. O, tu mam tej wielkości różaniec za ojczyznę. Tę broszurkę więc pokazuję czytać. Matka Boża robi tu rezumę całej naszej historii. Nie wiem, ile mówiłem, ale fragment ulecę rozważania. Rozważanie numer dwanaście. Przyszłam, aby zwyciężać. Waga i znaczenie objawień Matki Bożej w Wykrocie. Że bitwa jest tak napięta, to przypominam, przed pielgrzymką pozamykali płoty na Wykrocie. Nie da się tam wejść w czasie pielgrzymki. Zasiali trawę, piszą tam ogłoszenia, i trawa dopiero wzejdzie w maju. Dzieci, przerażająca bitwa. Chcę wam przypomnieć, po co do was przyszłam i czego żądam. Jestem matką. Przychodzę, aby wam przypomnieć, że jestem waszą matką. W niebie i wasze miejsce jest przy mnie. To jest wypadkowa roku tysiąc sześćset ósmego. Nazywaj mnie królową Polski w niebo wziętą.
Chcę was wszystkich do mnie sprowadzić. Jest mi was bardzo żal, moje dzieci, bo doznajecie wielkiego cierpienia i przynosicie do mnie tak wiele waszych trosk. Tutaj, gdzie jestem, nie ma już trosk, zawsze panuje radość i pokój. Musicie zrozumieć, że wasz czas na ziemi nie jest długi. Trochę cierpień musicie znieść. Ja wczoraj mówiłem Panu Bogu, Panie Boże, przy najlepszych wiatrach mam jeszcze tylko piętnaście lat. Pani Ania, rozumiesz to, co chodzi? A ten ostatni dystans to jest taki, że mogę jutro umrzeć. Mogą mnie za trzy dni zamordować. Czy wiecie, że ja już jestem gotowy na śmierć? Że już czekam na spotkanie z królem? Nie błagam Boga o śmierć, bo muszę wykonać misję, którą mi Bóg powierzył. Nie mam wyjścia. Nie mogę was zostawić, choć po ludzku chęć ucieczki jest nieprawdopodobna. Stąd też podejmujemy dzieła, arcybractwa, ruchy, budujemy lądowisko, tworzymy, tworzymy lądowisko, dzieło, lądowisko Niepokalanej. Widzicie, punkt po punkcie. Czekam na zjazd szefostwa w sobotę z wielką radością. Czekam na pierwsze rekolekcje zimowe z wami w marcu. Kilkanaście osób się zgłosiło. Jak będzie ze czterdzieści, bym się cieszył. Ho, ho, ho. My jesteśmy tu na ziemi, aby trochę pocierpieć. I to jest czyste. Bóg to ustawia dzieci. Do nikogo nie ma żalu. Tak trzeba to zrozumieć, tak to trzeba realizować. Wiecie, wie, wiecie ile ludzi ma raka? Wiecie, co się dzieje? Wiecie, jak są pełne przechodnie? Wiecie, co się dzieje z wszystkimi, którzy się szczepiali? Dzieci, wszystko się na naszych oczach wali. Ten potok cierpień idzie. Pan Jezus cierpiał przecież tak strasznie, a był Bogiem. Cierpiał dla was. Nie wymawiajcie się od wszelkich cierpień. Starajcie się nieść wasze krzyże, bo te krzyże są połączone z krzyżem mojego Syna. Bo te krzyże połączone z krzyżem mojego Syna uświęcają świat.
Tu kiedyś będę prosił Ducha Świętego, aby dał nam lekcję i orędzia, pozbierał te wszystkie myśli, bo jest ich setki w naszych orędziach o cierpieniu. By zrozumieć katolicką teologię cierpienia. Dzieci, cierpienie jest siłą napędową katolicyzmu. To jest nieraz nie do zrozumienia, nie chcemy się z tym zgodzić, a Bóg to wszystko daje po to, abyśmy połączyli się z krzyżem Chrystusa i uświęcili świat. Ambitny plan dał nam Pan przed kilkunastu laty, że mamy uratować Polskę i świat. Na Grunwaldzie mówił, jest was jeszcze tak mało, że nie jesteście nawet w stanie Polski ogrzać. Dzieci, walczę, wołam o was. Z tych kilkunastu, około dwudziestu tysięcy dzieci przyjętych do rycerstwa, czy zostało trzy tysiące gorliwych? Reszta poszła. Musicie znać stan naszych szeregów. Dzieci, reszta poszła. Tam kilka procent do Pana, kilka procent zachorowała, ale większość legła. Złamali ich kapłani, rzeczywistość, rodziny. Dlatego cieszę się tym korpusem potężnym. Trzy tysiące ludzi, którzy idą łeb w łeb. Jest to jeden legion. Za czasów rzymskich najlepsze legiony były hiszpańskie, później w czwartym wieku germańskie. Dziś został jeden legion. A Królestwo Boże ma objąć nie tylko basen Morza Śródziemnego, ale cały świat. Chyba nas trochę za mało. Ale daj Boże, bym się mylił w tej strategii. Jeśli chcecie pracować dla mojego Syna i poświęcić swoje życie Jego służbie, musi to czynić tutaj, w waszych domach, w waszych parafiach, rodzinach. Teraz jest dla was czas ofiarnej służby, aby wasze życie miało wartość i przyniosło chwałę Bogu. Dziękuję wam, tym, którzy weszliście w te przestrzenie. Jest te parę tysięcy, którzy weszli w te przestrzenie. Jesteście moją dumą i radością. Modlę się za was. Codziennie was błogosławię.
Jeszcze zobowiązuję się do większej pamięci modlitewnej. Jak będę miał drogę krzyżową, często odprawiam różańce, mówię, to jeszcze będę was w jednym z dziesiątków i przy jednej stacji. Zatrzymam się i pomyślę o wszystkich moich szaleńcach, którzy poszli za mną. Przepraszam, poszli za słowem Boga. Kiedy zrozumiecie, że wasze życie było próbą na wygnaniu, że wasze życie było próbą wymigania się od wszelkich cierpień i prób, będziecie bardzo rozżaleni. Nie będziecie mogli dostrzec sobie podobieństwa do mojego Syna. Jesteście przecież jego ciałem. Musi być podobni do mojego Syna, aby zamieszkać w nim. Cierpienie, trudy, poniżenia. To, moi drodzy, wasz, nasza wspólna siła. Amen.